Witajcie, zakręceni akwaryści. Nie było filmiku dłuższy czas, bo było parę problemów. Za chwilę wam wyjaśnię, o co chodzi. A tak na dzień dobry chcę wam wrzucić zrzuty z krewetkarium. Patrzcie, co tu się dzieje. No i tu mamy gości jeszcze. Poczekajcie. O, tu mamy takiego gościa po lewej stronie, jednego ładnego małego. O, tak, tu taki pan. Albo pani. I tu na dole jeszcze paru towarzyszy. Padły mi na parę dni małe helenki, znaczy małe, no nie małe, dorosłe helenki. Dwie. Do tego akwarium, no i zostawiły po sobie widoczny ślad, naprawdę widoczny. Zobaczymy, jak to będzie dalej szło. Staram się je odławiać i przerzucać do drugiego zbiornika. No ale jak widzicie, tutaj red cherry wymieszane z białą, z żółtą, z niebieską i jeszcze chyba z jakimś, już nie pamiętam dokładnie z czym. Ale generalnie zadomowiły się na całego. O, tutaj na ściance nam pięknie porosło. Więc e, szanowne e, czerwone sobie siedzą i cały czas żerują. Dwa filtry, jak widzicie, plus brzęczyk, który słychać niestety jest pod ręką, więc momentami może się nasilać ten jego dźwięk. Eee, filtracja za pomocą takiego. I on chodzi tak naprawdę cały czas. Na godzinkę dziennie odpalam dużego ee, i też daje radę. Nie jest źle. No dobra. Tyle o kreweciach. Jest ich coraz więcej. Zobaczymy, co się będzie działo dalej. Przechodzimy do tematu głównego tego kanału. No i słuchajcie, yy, hmm, że się tak wyrażę, ostatnie dwa tygodnie to pasmo, powiedziałbym, niepowodzeń, jeżeli chodzi o